Ostatni łyk brałam. <laughs> Witajcie moi kochani. I mamy... Przyszło właśnie ubezpieczenie Krystiana. E, kwota ubezpieczeniowa, to chciałam powiedzieć. Tak, za złamaną rękę. <clears throat> E, dobra, kochani, lecimy po kolei. Zobaczymy, ile mi wyjdzie, ile mi wyjdzie, ile mi zajmie czasu. Coś tu ciekawego mamy, nie wiem, zobaczymy. Dobra. Na dzień dobry w rękę mi wpadła miksa. Dwufazowy płyn mice do demakijażu. Optymalna tolerancja. Bardzo wrażliwa skóra wokół oczu dla osób noszących soczewki kontaktowe. Cena, jak widać, z Lidla, czyli był w fajnej cenie. sto dwadzieścia pięć mililitrów. <clears throat> Przepraszam. Eee, spoko. Fajnie domywał. Dobrze wycierał. Eee, oczy mnie w sumie nie, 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 nie piekły. Trzeba było strząsnąć, bo była biała warstwa, niebieska warstwa. Jak najbardziej ok, nie miałam się do czego przyczepić. Zapach też taki neutralny. Dalej. To chyba to, co ja najbardziej kocham. A przynajmniej moje pachy ko- kochają. Rexona. Chyba nie ma nic lepszego dla moich pach niż Rexona. Yy, antybakteryjna, Protect, oryginalna, pewnie bez alkoholu. No dla mnie sztosik. Nic więcej nie mam co powiedzieć. Krem do rąk. Krem do rąk mm, antybakteryjny. O matko, no dobra, nie będę szukała chyba po polsku tutaj. E, z, z boksa yy, BeGlossy. Dobra, już przypomniałam sobie, BeGlossy. E, dałam go mężowi do pracy, bo miał suche ręce i już jak skończył pracę u siebie i przenosił się, to przyniósł go do domu, bo jeszcze tam było trochę do zużycia. On był zachwycony, mówi, super się wchłaniał, w ogóle genialny. Ja również y, parę razy go użyłam, bo gdzieś tak tyle go było, więc tak parę razy użyłam. Ładny, taki delikatny zapach, neutralny, zawiera tutaj bepanten i gliceryna. Przyjemny, dobrze się wchłaniał, fajnie nawilżał ręce. Myślę, że spoczko.
Zmywacz do paznokci. Nie robię hybryd. Jak już to sobie maluję tym utwardzaczem do hybryd bez lampy i dobrze mi się trzyma. Isana zmywacz daje radę, ściera wszystko idealnie, więc... A taki pojemniczek na długo mi starcza. O! Dobra, już. Musiałam sobie zerknąć, czy drugie mam opakowanie, bo drugie mam opakowanie takie i jedno mam takie. Co my tu mamy? Schwarzkopf, Gliss Kur, serum, intensywna, yy, bo, yy, wróć. Maska intensywnie regenerująca. Yy, szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja ją kupiłam jakoś tak taniej, bo yy, pani u nas yy, zamyka działalność i robiła wyprzedaże. I pamiętam, że ja to trochę taniej kupiłam. Powiem Wam, że fajne. Fajne. Fajnie się używało. Przyjemne. O, jakaś jeszcze resztka się uchowała. Hu, hu, hu. Ja tak marnuję. Przyjemny, delikatny zapach. Ale nie powiem Wam jaki. Nie wiem, jaki to jest zapach. Nie, nie kojarzy mi się z niczym. Ale naprawdę powiem Wam, przyjrzyjcie się. Fajna, fajna, fajna. I na pewno bym chętnie do niej wróciła, bo moje włosy bardzo fajnie się zachowywały po tej maseczce. I ona chyba jest taka... E, tak, i pozostawić na minutę. Właśnie. Dwa, trzy razy w tygodniu i pozostawić na minutę. To jest taki ekspresik. Wiecie, nie ma, rano, przed pracą, myjecie włosy, coś byście chciały nałożyć, nie macie czasu tego trzymać, nakładacie na minutę, e, w międzyczasie, nie wiem, myjecie zęby, płuczecie głowę i macie luksusowe włosy. Naprawdę super, podobała mi się ona. Może mniej cena, bo siedemnaście złotych tu jest za dwieście mililitrów. Tylko ja, tak jak mówię, kupiłam ją troszkę taniej. I do moich włosów jest fajna. Ja mam włosy średnio porowane, porow, poniu, średnio porowate ku wysoko porowatych. Według mojego testu. Mojego testu. Testu na internecie. Więc fajna. I druga maseczka właśnie co kupiłam. piętnaście procent baterii mi zostało. Lecim szybko. Z dwudziestu pięciu na dwanaście pięćdziesiąt. To też było kupione w tym sklepie. L'Oreal Elseve. Mam nadzieję, że dobrze teraz powiedziałam. I to jest maska arganowa, jak dobrze pamiętam, wzmacniająca z arganiną, proteinami. Nałożyć dwa trzy razy Boniu dwa trzy razy w tygodniu na dwie trzy minuty. Maska błyskawicznie się spłukuje. No powiem Wam, że bardzo, bardzo fajna. Również mi się bardzo podobała. Ta już ma taki bardziej ziołowy zapach. Zobaczcie, też jakieś resztki zostawiałam. Jaka ja nieekonomiczna. Taki bardziej intensywny zapach, ale powiem Wam, że naprawdę superowa też była. Też moje włosy bardzo ją lubiała, lubiały. Dobrze współpracowały z nią. Myślę, że mogłabym do tych dwóch maseczek spokojnie wrócić. Raz widziałam komentarz, nic nie mam do stóp, wiecie. Temat moich stóp jest tematem bardzo y, ciężkim. Na początku sezonu zrobiłam zdjęcie moim stopom, w sumie mąż, i miałam tak ambitnie o nie dbać i pokazać Wam, że się da. Ambitnie dbałam dwa tygodnie. I zostawmy to bez komentarzy. A mam naprawdę bardzo fajny, genialny krem do stóp. I po prostu y, pewnie jakbym go używała regularnie w wakacje, bo moje stopy w wakacje wyglądają drastycznie. Jak takie y, stopy z horroru. Naprawdę. Mój mąż ma piękniejsze stopy ode mnie. Moje pięty są po prostu ple. Pamiętam, że jedna właśnie z Was napisała, że nie mam nic do pielęgnacji stóp, że nic nie pokazuję. Bo moim, moim stopom to nie wiem. Chyba mm, pilnik, ym, szlifierka, o, szlifierka może do pięt byłaby genialna, taka wiecie, jak szlifujemy drewno, to tak może pięty jakbym przeszlifowała, to bym miała piękne. Ale niestety. I moja ambicja się skończyła i niestety Wam nie jestem w stanie pokazać moich pięt, bo są... No ale dobra. Peeling do stóp. No, trzydzieści sześć, nie wiem jak to mam nazwać. Ten niebieski kolor tak mi zszedł. Może jakoś tam mocnej rewelacji nie robił na piętach moich. Moje pięty na pewno nie znikły, te suche skóry i tak dalej. Ale jest przyjemny. Lubiłam go używać. Robiłam sobie tam, powiedzmy, jak Wojtek śpi, to i mam chęci, natchnienia, to sobie robię stopy, pięty i tak dalej. Za to bardzo lubię robić komuś pięty i stopy. I paznokcie u stóp. Mi to nie przeszkadza.
Moja mama bardzo z tego chętnie korzysta, zwłaszcza w sezonie letnim. Uwielbia, jak ja wyjmę wszystkie pilniki, jakieś szlifierki i robię jej pazurki, bo mam sprzęt taki do, do tych skórek, taką frezarkę. I ona tam wtedy tak. I moja mama bardzo chętnie korzysta z tych moich darmowych usług. <laughs> Dobra, zaczynam się rozgadywać nie na temat. Peeling w porządku. Nie mam do czego się przyczepić. Nie był może rewelacyjny, był, mm, nie, był mało, mało ziarnisty? Bez gruboziarnisty i mało ziarnisty, tak? Więc on był ma, taki mało ziarnisty. Może bym zainwestowała w jakiś gruboziarnisty albo nie wiem. Chyba że Wy coś macie fajnego na stopy. Jak macie coś fajnego na stopy, to piszcie mi tu teraz, żebym wiedziała, bo co, jak coś tam mi polecacie, to ja mam te wszystkie screeny tych komentarzy. I nie to, że ja e, gdzieś tam potem zapominam, ja to wszystko potem mam w telefonie. Dobra. Ostatnio był, teraz też jest Eloderm. Sztosik, sztosik, sztosik. Na Wojtusia idealny. Yy, tłuściutka skórka, nawilżona skórka. Zobaczymy, jak będzie zimą, bo yy, włączą się kaloryfery i to powietrze jest dosyć suche. Yy, a ja zauważyłam, że yy, niby mamy suche powietrze, jednocześnie yy, rano codziennie miałam całe okna mokre, więc nie wiem, na czym to polega. Że tam w sumie Marta w biegu mi tłumaczyła, ale ja to wiecie, jakoś to tak nie mogę do końca zrozumieć i zapamiętać. Ogólnie tak, że moje okna są potem mokre. Ja to wszystko muszę przecierać do sucha codziennie, te okna, żeby były suche, bo potem ścieka nam z parapetu na podłogę. Tak, zdarzyło mi się, że w nocy słyszałam, że ścieka woda z parapetu na podłogę. Więc mamy pochłaniacz wilgoci w pokoju i on stoi cały czas. I ostatnio jak była taka kiepska pogoda, to przecież pranie miałam w dużym pokoju i wiecie, po prostu w ciągu paru dni litra wody mi się nazbierała w tym pochłaniaczu. Dobra, Eloderm, sztosik. Zaczynam się rozgadywać. Yy, taka fajna seria. Yy, kupiona na Vinted w fajnej cenie.
Aqua Your Body. I tu mam peeling Gamage. Mam nadzieję, że dobrze mówię. A tu mam maseczkę do tego, żeby jak to zrobię, nakładam tą maseczkę na noc i jestem piękna, młoda, pachnąca. I powiem Wam, że bardzo przyjemne. W ogóle to jest pierwszy raz, gdzie miałam styczność z takim peelingiem. Było dla mnie fajnym odkryciem. Podobało mi się jego używanie. Używałam go regularnie, zwłaszcza jak, zwłaszcza jak wakacje. Wiedziałam, że w piątki jedziemy na działkę, to w czwartek robiłam sobie peeling i w niedzielę jak wracaliśmy, robiłam sobie również ten peeling, bo moja twarz się szybko opalała i tak nie miałam jakichś takich większych problemów. Polecam. Kupiłam na Vinted za naprawdę śmieszne pieniądze. Nie wiem, ile to tak normalnie kosztuje. Ale sobie popatrzcie. Aqua Your Body. Mam nadzieję, że dobrze czytam. Dobra, coś mi się tu poprzyklejało. E, Mixa, pomadka do ust. E, nie ma po polsku, więc nie wiem. Wydenkowana do końca. Przyjemna, ładnie pachniała, fajnie nawilżała usta. Ja, to jest moje uzależnienie, więc tam pewnie jeszcze jakaś się pojawi. Dobra, lecimy coś, co był totalnym dublem, bublem, bublem, bublem. Dostałam to w kalendarzu adwentowym z BeGlossy. Delia, taki pomarańczowy kolor. No powiem Wam, że na paznokciach cud, miód i malina. Strasznie mi się podobał. Na wakacje mówię, no genialny kolor na wakacje. Ale użyłam go raz i tylko raz, ponieważ moje paznokcie potem były pomarańczowe. Takie pomarańczowo-żółte, jak je zmy-, jak go zmyłam. I tak mnie to drażniło, że powiedziałam, że więcej nie pomaluję tym lakierem, bo po prostu miałam wrażenie, że moje paznokcie wyglądają na chore, niezdrowe, paskudne, brzydkie i w ogóle a. Potem myślałam, że go na stopy użyję, ale stwierdziłam, że na stopach tak samo będzie mnie potem drażniło, że mam żółte paznokcie u stóp. Jakbym miała grzybicę. O, jakbym miała grzybicę, więc po prostu ten bubel idzie do śmietnika. Uff. Muszę kontrolować czas, żeby nie było za długo. Apart, mydło. Mydło jak mydło. Chociaż nie wiem, czy ono nie miało taki specyficzny zapach.
Oj, coś mi... Aha, tak zachlapała się Madzia. Nie, to jeszcze jakieś, to inne mydło miałam, takie wiecie, kurczę, no tak mi śmierdziało. Ten nie, tu jest jaśmin, silk i jaśmin, nie wiem co to jest ten silk, ale kremowe, przyjemne, ładnie pachnie, tak delikatnie. O, opakowanie po tej maseczce, jakby ktoś y, chciał dokładnie wiedzieć, bo ja również takie opakowania zostawiam. Y, płatki pod oczy złote, exclusive, hydrożelowe. Y, skóra zmęczona, pozbawiona blasku. W porządku. Trochę mi spływały z oczów. O tu. Yy, kurczę, mokre mam teraz. No, takie. Oj, z lodówki to wiecie, jak się wyjmie z lodówki, to są na tyle fajne, dopóki nie spłyną. I, yy, no i że tam trochę schłodzą i te oczy trochę lepiej wyglądają. Co ja tu dalej mam? Bo ja tu też, yy, widzicie, takie opakowania zostawiam sobie. O, to zużyłam. To zużyłam. Kupione na, w Rossmannie, jak była taka fala w pewnym momencie, że dużo kosmetyków było z żółtą metką i były naprawdę w fajnych super cenach. I ja tutaj zakupiłam, dobra, tu nie ma nic po polsku. Nawilżający, <clears throat> przepraszam, nawilżający żel zmywający. Zostawmy to bez komentarza. <laughs> No dobra, nadawał się do oczu, twarzy, wrażliwa, obecność soku z owocu noni, oliwy z oliwek i ekstraktu z aloesu i olejku awokado. Nałożyć kolistymi ruchami i wypłukać. Przyjemny, fajny, taki cytynowy bym powiedziała bardziej, ale był rzadki. Był na tyle rzadki, że był niewydajny, ponieważ on mi się zawsze za dużo nalewał na rękę. Myślę, że jakby był w pompce albo bardziej gęsty, to jeszcze czuć, bardziej gęsty, to pewnie byłby bardziej fajniejszy, bo jest za rzadki. Ale był w takiej naprawdę genialnej cenie.
Yy, tusze. Tusze wyjmiemy sobie. Pierwszy tusz, nie wiem czy pamiętacie, taki filmik jak otwieram i on jest niebieski. Kupiłam niebieski tusz. Nie jest zdenkowany, bo nie jest zużyty do końca, ale parę razy w wakacje go miałam w tamtym sezonie i w tym sezonie. Więc uważam, że zakończył się sezon, czas najwyższy go się wyzbyć. Lovella, żółta maskara. Ładnie maluje, tak jak też żółte maskary Lovelli, czyli ładnie wydłużają. Tak ten też wydłużał. Krystianek to nawet raz tak stał i patrzył, ty masz rzęsy niebieskie? Mówię, a widać? Bo szczerze mówiąc, ja w domu tego nie widziałam efektu, a mówił, że w słońcu na dworze naprawdę był widać efekt, że są moje rzęsy niebieskie. <laughs> Potem mi trochę było głupio chodzić z dziećmi z niebieskimi rzęsami, a potem się przestałam przejmować. Następny żółty tusz Miss Sporty Studio Lash trzy D Walna. Również wydłużał, nie pogrubiał. Ja jeszcze lubię ten efekt wydłużenia, pogrubienia. Już jest taki, może nie jest do końca zdenkowany, ale już zaczyna kiepsko malować i zgęstniał już tak, tak, taka szczoteczka. Ale bardzo fajnie mi się malowało, fajnie mi się z niego korzystało, więc jestem zadowolona. Myślę, że spokojnie mogę do niego wrócić. Co my tu mamy? Jakąś maseczkę. O! Może mi się uda wszystko wyzbyć, albo i nie. E, maseczka Eveline z pomarańczową metką, czyli Lidlowska, osiem w jednym. I co mamy nało- nałożyć, przytrzymać, zdjąć i jesteśmy piękne, młode. Mm. Silnie liftingująca, kolagenowa maseczka anti-age na tkaninie. Bogata w kolagen, ekstrakt z orchidei, ogórka, rumianku, aloesu, pantenolu, pantenolu, wyciągu z białej wierzby i alantoinę. Przyjemna, fajna, no może taka mocno młoda nie byłam, ale takie maseczki w płachcie jeszcze w wakacje, jak były te upały, wyjąć z lodówki i sobie położyć, to jest luksus, więc ja myślę, że każda maseczka w płachcie dużo nie, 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 niektóre robią dużo, niektóre robią troszkę mniej, ale są przyjemne i taka to jest taka chwila dla siebie.
Po raz kolejny jeszcze chyba mam te płatki. Pilaten, krystaliczne płatki kolagenowe pod oczy. Lubię je, bo są takie, że mi się trzymają. Trzymają mi się tutaj. No. A z lodówki to wiecie, wszystko jest fajne. Maseczka. Cien. Słoneczne mango. Wyrównuje koloryt. Mm. Nałożyć na dziesięć piętnaście minut, dwa trzy razy w tygodniu. Masować skórę lub zmyć wacikiem. Nie, nie pasowała mi jako zostawić ją i niech sobie tam siedzi ze mną cały dzień. Ja ją zmyłam po jakimś czasie. Zapach przyjemny. Może mocnego jakiegoś efektu. One chyba mocnego efektu nie robią, te Cien. Ale tak, tak, żeby sobie coś tam nałożyć i posiedzieć, jak ja to mówię, chwila dla siebie. Spoczko na, jak najbardziej. Dobra, ostatnim produktem i chowam siatkę, starczy Wam dwadzieścia minut, bo się zanudzicie. Pasta Blend-a-med. Pasta jak pasta. Nie wiem w ogóle, po co ja wrzucam te pasty, ale pasty wiecie. Jak będzie jakiś sztosik, to Wam na pewno powiem. Ja się muszę napić mojego soczku z czarnego bzu. Oh, wiem, głośno przełykam. Dobra, kochani. Ehm, coś bym skomentowała, ale w sumie nie wiem co. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. E, może Wy coś chcecie mi polecić, a może coś z tego używałyście i macie lepsze opinie albo gorsze opinie. Chętnie poczytam, dowiem się. I do zobaczenia na następnym filmie. I oczywiście, jak Wam się podobało, zasubskrybujcie mój kanał, bo Was jest więcej ogląda niż subskrybuje. Będzie mi bardzo miło. I zostawcie łapkę po sobie. Do zobaczenia. Pa, pa!